Bardzo serdecznie witamy w piątek czternastego kwietnia przed salą kolumnową Sejmu. Za nami kolejne spotkanie z cyklu Chrońmy dzieci, wspierajmy rodziców. Przypomnijmy, że do pierwszej konferencji doszło dwudziestego czwartego marca. Dziś kolejne spotkanie w Sejmie z inicjatywy marszałek Sejmu. Za chwilę oświadczenia marszałek Sejmu Elżbiety Witek i prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Bardzo proszę o zabranie głosu panią Elżbietę Witek, marszałek Sejmu.
Dziękuję. Proszę Państwa, dwudziestego czwartego marca tu w Sejmie odbyła się konferencja, właściwie spotkanie z przedstawicielami ponad siedemdziesięciu organizacji pozarządowych, które są zainteresowane, zajmują się od bardzo, bardzo wielu lat pracą z młodzieżą, dostrzegając ich problemy i chcąc tym problemom zaradzić. Byli także przedstawiciele różnych instytucji służby zdrowia, organizacji pozarządowych, które współpracują także z poszczególnymi ministerstwami, ale byli też przedstawiciele rodziców i nauczycieli. Chciałam bardzo podziękować panu premierowi i także wielu ministrom, którzy dzisiaj skorzystali z zaproszenia do Sejmu, dlatego że ja wiem, że rząd robi bardzo wiele, żeby pomóc polskiej młodzieży, dzieciom w każdym z resortów, czy to w resort zdrowia, czy resort rodziny, czy też resort edukacji, spraw wewnętrznych, robią naprawdę bardzo dużo. A ja to spotkanie dzisiejsze chciałam zorganizować po to, żeby pan premier także jako szef rządu mógł usłyszeć o tym, o jakich problemach rozmawialiśmy na spotkaniu dwudziestego czwartego marca, jakie wnioski z tego spotkania wypływają po to, żebyśmy mogli to robić razem, ponieważ kondycja fizyczna i psychiczna naszych dzieci i młodzieży niestety pogarsza się, dostrzegamy to, a młodzież, dzieci to jest nasza przyszłość, dlatego musimy temu tematowi poświęcić czas. Ta konferencja, to spotkanie dwudziestego czwartego marca pokazało, że takie spotkania i taka koordynacja jest naprawdę bardzo potrzebna. I za chwileczkę będziemy spotkanie z ministrami kontynuować dalej, ponieważ chcielibyśmy, żeby cel, do którego chcemy zmierzać, czyli ratować nasze dzieci, ale przede wszystkim wspierać rodziców, że to jest możliwe do zrobienia, że jeśli będziemy to robić razem, to będzie efektywne, proszę Państwa. Te wnioski, które już zostały zapisane, okazuje się, że w wielu przypadkach są już realizowane przez poszczególne ministerstwa i mam nadzieję, że w niedługim czasie będziemy mogli Państwu przedstawić konkretne rozwiązania, które będą wspierać dzieci i młodzież i będą także wspierać rodziców, bo wychowanie to jest bardzo trudna sztuka. Wychowanie spoczywa przede wszystkim na rodzicach, ale naszym obowiązkiem szkoły, ale także tych instytucji, które pracują z młodzieżą, jest wsparcie rodziców w wychowaniu ich dzieci i temu ma służyć ta właśnie kampania Chrońmy dzieci, wspierajmy rodziców. Dziękuję bardzo.
Pani marszałek, bardzo dziękuję. Bardzo proszę pana Mateusza Morawieckiego, prezesa Rady Ministrów.
Szanowni Państwo, Szanowna Pani Marszałek, bardzo chciałem podziękować też za organizację tego spotkania i tego sprzed kilku tygodni. To, żeby uspójnić te działania, przyspieszyć wszystkie procesy legislacyjne, które są w toku, po to, aby wesprzeć rodziców, aby oni, rodzice, którzy są do tego przecież najbardziej powołani, mogli jeszcze lepiej zatroszczyć się o swoje dzieci, mniejsze, większe, o młodzież. To jest rzecz najwyższej wagi, to jest najwyższy priorytet. Bardzo wiele tych różnych problemów, z którymi się dzisiaj mierzymy i my, i w wielu innych krajach, właściwie pewnie we wszystkich krajach, wiązało się i z pandemią, i ze zmieniającą się rolą internetu, smartfonów, świata wirtualnego w życiu naszych dzieci, w życiu młodzieży. Wiemy doskonale, że tam przenosi się znaczna część aktywności i ta aktywność nie zawsze jest tylko dobra. I właśnie dlatego w ramach Rady Ministrów opracowaliśmy już ustawę, która ma pomagać chronić dzieci i młodzież przed treściami pornograficznymi, przed treściami bardzo, bardzo niewłaściwymi. Właśnie dlatego również powołaliśmy dodatkowo siedemnaście tysięcy psychologów, pedagogów dziecięcych, młodzieżowych i już od września tego roku szkolnego, który trwa, oni są w szkołach. Ale to jest proces oczywiście. Oni muszą, tak jak słusznie pani marszałek na naszym przed, spotkaniu przed chwilą zauważyła, oni muszą być, wyjść bardziej do tych dzieci, do młodzieży, muszą być bardzo dostępni, a nie tylko i wyłącznie służyć radą, co też jest potrzebne w zamkniętych gabinetach. Jak widzicie Państwo, problemów takich również, które mogą się wydawać banalne, drobne, jest bardzo wiele, ale my je wszystkie chcemy zbierać razem i chcemy doskonalić się, chcemy się profesjonalizować. Rozmawialiśmy przed chwilą o tak ważnych, poważnych sprawach dotyczących dzieci, że trudno mi sobie wyobrazić ważniejsze tematy dla Rady Ministrów, dla Sejmu. Dlatego raz jeszcze dziękuję pani marszałek za to, za to właśnie, że podjęła się pani tutaj dodatkowej koordynacji. Ja też spotkałem się z Radą Rodziców kilka tygodni temu. Te działania są w pełni uspójnione i teraz legislacyjnie będziemy na wszystkich możliwych frontach przyspieszać wszystko po to, żeby lepiej chronić dzieci i wspierać rodziców w ich ogromnym, najważniejszym wysiłku dobrego wychowania, oby w jak największym szczęściu swoich pociech, swoich dzieci, swojej młodzieży. Dziękuję bardzo.
Pani Marszałek, Panie Premierze, bardzo dziękujemy. Dziękuję Państwu za obecność. Do widzenia, do zobaczenia.